Dzień dobry Państwu, mam na imię Marcin Kozik i jestem dyrektorem kancelarii KL LAW i dzisiaj opowiem Państwu w kilku słowach odnośnie tak zwanej stronniczości sędziego. Otóż zgodnie z nowoczesnymi standardami prawa proceduralnego, a zwłaszcza w kontekście artykułu 6 Konwencji Praw Człowieka, każda strona w postępowaniu sądowym dotyczących swoich cywilnych tzw. Praw i obowiązków ma prawo do sprawiedliwego procesu przed bezstronnym i niezawisłym sądem bądź trybunałem. Stronniczość w angielskim prawie proceduralnym może przybrać dwie postaci. To jest tak zwana rzeczywista stronniczość, po angielsku actual bias, i wrażenie stronniczości, czyli appearance of bias. I tutaj proszę przymknąć oko na przełożenie tych terminów na język polski, ponieważ to są instytucje prawa właściwe prawu angielskiemu i niekoniecznie mają one przełożenie na nasz polski język. Przyjmuje się, że sprawiedliwość procesu powinna być nie tylko w pełni osiągnięta, ale także przeprowadzony powinien być w sposób, który nie pozwala, aby powstały ku temu żadne wątpliwości. Wrażenie stronniczości może wystąpić w przypadku, gdy sędzia będzie na przykład stroną postępowania albo ma finansowy interes w takim, a nie innym wyniku sprawy, chyba że on jest tak zwany de minimis. W takiej sytuacji domniemuje się, że sędzia jest stronniczy i powinien zostać zdyskwalifikowany od orzekania, ponieważ oczywiście nie może on być sędzią we własnej sprawie. Z kolei czasem samo zachowanie sędziego może powodować podejrzenie co do tego, czy rzeczywiście jest bezstronny. Taką sytuację analizowała niegdyś Izba Lordów, kiedy jeszcze była Sądem Najwyższym, uznając, że spotykając się z zarzutem stronniczości sędziego, sąd orzekający musi mieć wzgląd na wszystkie okoliczności mające wpływ na rozprawę, również samo wyjaśnienie złożone przez sędziego, który jest oskarżony o stronniczość. I odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w tych okolicznościach sprawiedliwy i mający wiedzę na temat sprawy obserwator mógłby uznać, że trybunał czy sąd rzeczywiście był czy nie był bezstronny. I tutaj wymienię Państwu katalog takich okoliczności, które mogą wskazywać na stronniczość sędziego. Pozwolę sobie przeczytać. Powiązania zawodowe, wcześniejsze orzekanie w tej samej sprawie, związki między niewykwalifikowanymi członkami panelu sędziowskiego a stronami, ponieważ obok sędziego zawodowego w niektórych sprawach zasiada także przedstawiciel związków zawodowych oraz organizacji pracodawców. Czy będzie to miało na przykład miejsce w sprawach dotyczących dyskryminacji. Przerywanie przesłuchania przez sędziego bądź negatywne komentarze oraz nieprzyjemny język. To często się zdarza, kiedy sędziemu nie podoba się na przykład argumentacja jednej ze stron albo sposób przesłuchania świadków. Zachowanie, które jest przychylne tylko jednej ze stron. Czasami się zdarza i rzeczywiście może powodować to, że istnieje wrażenie stronniczości. Oświadczenie sędziego wskazujące na przekonanie o wyniku, zanim skończy się rozprawa. Rzadkie, ale zdarza się w praktyce. Sposób przesłuchiwania strony lub świadka przez trybunał. Opieranie się na okolicznościach, które nie były przedmiotem rozpoznania na posiedzeniu. Dopuszczenie na ostatnią chwilę nowych dowodów w sprawie.
Oparcie się na zasadach prawnych wynikających z poprzednich orzeczeń, które nie były w ogóle podniesione przez strony. Bardzo często zdarza się. Oparcie się na informacji uzyskanej od osoby trzeciej. Bądź na przykład sytuacja, kiedy członek panelu orzekającego zapadł w sen w trakcie posiedzenia. I tutaj chciałem Państwu powiedzieć, że każda z tych okoliczności powinna być rozpatrywana indywidualnie, jako że nie można przyjąć, że samo wystąpienie jednej z tych okoliczności automatycznie będzie wskazywać na stronniczość. Aby taki zarzut sformułować, na przykład w trakcie apelacji, należy wcześniej taki wniosek skonsultować z prawnikiem. Jeżeli Państwo zetknęli się z takim przypadkiem w trakcie swojego postępowania i chcieliby wnieść apelację, to zachęcamy do kontaktu z naszą kancelarią pod numerem telefonu 01727 568 083 bądź pod adresem e-mailowym kancelaria@prawopracy-londyn.co.uk. Dziękuję.